Liczko ma gładkie i nowe kwieci są. Czarci ten pomiot naturą nieczystą.
Mam się bać.
W trakcie wydarzeń w grach i książkach z serii Wiedźmin, główny bohater, Geralt z Rivii, często trafia na różnych przeciwników w postaci ludzi, potworów, demonów, wampirów czy innych bliżej nieokreślonych bytów. Owych przeciwników z pewnością można podzielić na tych słabszych pod wieloma względami i silniejszych, bo przecież wiadomo, że przykładowo wampir wyższy jest nieporównywalnie silniejszy pod każdym możliwym względem od gula czy utopca. I nawet spośród tych najsilniejszych istot wyodrębnić możemy te silniejsze od reszty najsilniejszych. Takimi postaciami, na które trafił podczas swoich przygód Geralt, są według mnie wampir wyższy ukryty i demon o wielu imionach, znany m.in. jako Gaunter O'Dim. Zresztą przez wielu fanów Wiedźmina są oni uważani za najsilniejsze postacie w uniwersum, nie bez powodu. Sami pewnie pamiętacie, jakie wrażenie zrobiły one na Białym Wilku. No i wielu z was od dawna pisało w komentarzach pod moimi filmami, żebym skonfrontował między sobą te postacie. Sam od dawna też to planowałem, więc proszę bardzo. Oto Ukryty kontra Gaunter O'Dim. Zapraszam do oglądania. Muszę was jeszcze na wstępie ostrzec przed spoilerami dotyczącymi całego uniwersum Wiedźmina, a w szczególności dodatków do Wiedźmina III, Serca z Kamienia oraz Krew i Wino.
Widzisz, gdzieś w okolicy żyje jeden z ukrytych, pradawny, potężny wampir, o mocy wielokrotnie przewyższającej wampira wyższego.
No i?
Tu są, to terytorium ukrytego. Każdy z nas jest mu winien posłuszeństwo tak długo, jak tu przebywa. Wystarczy więc jedno jego słowo, a Dettlaff powinien stawić się we wskazanym miejscu.
Zacznijmy jak zwykle od przybliżenia obu postaci. Obaj mieli już swoje pojedynki w tej serii, ale jako że Ukryty stoczył ich mniej, to od niego zacznę. Nieznany z imienia wampir wyższy należy do wąskiej grupy najstarszych i najpotężniejszych przedstawicieli swojej rasy. Jest jednym z władców wampirów i wszystkie muszą być mu posłuszne. O jego potędze świadczy już samo to, że gdy udajemy się do niego razem z Regisem, innym wampirem wyższym, dowiadujemy się, że nawet on się go boi i nie miałby z nim najmniejszych szans. A przecież sami wiecie, jak potężne są wampiry wyższe. Ukryci nie lubią ingerować w świat ludzi, gdyż czują się w nim obco i przebywają w odosobnieniu w miejscach, gdzie granica między światem ludzi i wampirów jest cienka, a przy okazji pilnują swojej rasy. Generalnie wampiry wyższe mają ogromną siłę, są diabelnie szybkie, potrafią zmieniać postać, są bardzo odporne na wszelkie obrażenia i mają wybitne zdolności regeneracyjne, a ukryci są od nich o wiele, wiele potężniejsi. Sprawia to, że pomimo iż nie wiemy zbyt wiele o ukrytym, którego spotkaliśmy w grze, Mimo wszystko możemy domyślać się jego potęgi. Zresztą Geralt i my byliśmy świadkami jego mocy, mianowicie szybkości i siły, gdy ten bez większego wysiłku sparaliżował Regisa, który jest przecież potężnym wampirem, i dosłownie błyskawicznie zaatakował Geralta.
Nie chcę zrobić ci krzywdy. Nie. Czekaj.
No właśnie. Poza tym zapomniałem wspomnieć o jeszcze jednej bardzo ważnej kwestii. Mianowicie wampiry wyższe są nieśmiertelne, więc nieważne jakie obrażenia zostaną im zadane, nawet jak zostanie z nich tylko mokra plama, są w stanie się zregenerować. Same lub z pomocą innego wampira wyższego, w zależności od stopnia otrzymanych obrażeń. A zabić wampira wyższego, tak na dobre, może tylko inny wampir wyższy.
Geralt, tutaj!
O, <laughs> białowłosy, ty mi wyglądasz na takiego, który się lubi napić.
Dzięki, może innym razem.
No co ty, nie daj się prosić. Ja stawiam.
Gaunter O'Dim. Kim jest? Geralt stwierdził, że czarodziejem, demonem albo dżinem, ale mi się wydaje, że najprawdopodobniej jest demonem. Demonem znanym w wielu światach pod wieloma imionami. W świecie Wiedźmina mówią na niego też Pan Lusterko lub Szklany Człowiek. Na pozór wydaje się być zwykłym, chociaż bardzo inteligentnym człowiekiem. A tak naprawdę jest istotą zdolną niemal do wszystkiego. Potrafi wywoływać sztormy, znikać i pojawiać się nagle w różnych miejscach, przenikać do ciał innych ludzi, czy nawet manipulować czasem, co sprawia, że może być wręcz niezwyciężony. Nigdy nie widzieliśmy jego bezpośredniej walki z kimś, bo zwykle to on atakuje, a ofiara nie jest w stanie nic zrobić. Tak było w przypadku słynnego włożenia przez niego łyżki w oko w karczmie, czy podczas gdy odbierał duszę Olgierdowi von Everec. Głównym i ulubionym zajęciem Odima jest zawieranie pozornie błahych paktów, których konsekwencje doprowadzają ludzi, którzy je zawarli, do szaleństwa czy nawet śmierci. Tak, Gaunter O'Dim w przeciwieństwie do Ukrytego, który chce po prostu wrócić do swojego świata, sam podróżuje po światach i sprawia ludziom cierpienie. Jest wcieleniem zła. Choć niektórzy powiedzą, że to po prostu ludzie źle formułują składane przez siebie życzenia. Można też zerwać umowę z Odimem. Jedynym znanym na to sposobem jest wygranie z nim w grę która działa na jego zasadach, co udało się w grze Geraltowi. Oprócz tego wszystkiego, co wymieniłem, muszę dodać, że Gaunterowi podczas rozmowy z nim towarzyszy specyficzna, ciekawa i mroczna aura. Podczas rozmowy z nim my, gracze i Geralt zdajemy sobie sprawę, że Gaunter to osoba, która jest zdolna do wszystkiego i może wszystko. Nie wiadomo nic o jego sile fizycznej czy szybkości, ale jakie to ma znaczenie w momencie, gdy pan Lusterko potrafi zatrzymać czas, unosić się w powietrzu i władać potężną magią.
Nie jesteś człowiekiem, to jasne. Kim w takim razie? Demonem? Dżinem?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Tak.
Nie, Geralt, nie chcesz wiedzieć. Ten jeden raz ci daruję i nie spełnię twojego życzenia. Ci, którzy poznali moje prawdziwe imię, albo już nie żyją, albo spotkało ich coś znacznie gorszego. A ty jesteś mi jeszcze potrzebny.
Jak widać, mamy do czynienia z naprawdę potężnymi kolesiami. Jak więc wyglądałoby starcie między nimi? Na szczęście, dzięki temu, że nie znamy ich zbyt dobrze, nie trzeba zakładać zbyt wielu różnych wariantów. Istotne w przypadku ich walki jest to, jak potężną magią włada ukryty. Ale jako że wiemy, że jest osobą cielesną, żywą, czy po prostu bardziej zbliżoną do człowieka niż O'Dim, możemy śmiało założyć, że magia pana Lusterko jest znacznie potężniejsza. Owa walka nie byłaby zapewne bardzo widowiskowa i niestety nie przypominałaby tych z Dragon Balla czy chociażby Wiedźmina. Bo nie zapominajmy, że to uniwersum też ma swoje anime, ale mniejsza o to. Niestety większość atutów ukrytego przestaje mieć znaczenie w walce z O'Dimem, bo co da mu prędkość i siła w starciu z kimś, kto potrafi zatrzymywać czas i przewidywać, co się stanie. Ale powiedziałem, że większość. Nie wszystkie atuty, bo tak się składa, że ukryty jest nieśmiertelny i na dobre wykończyć może go tylko inny wampir wyższy. To mogłoby być problemem dla O'Dima, ale zakładając, że jest on zdolny do wielu rzeczy, w tym przemieniania się w inne istoty, to mógłby przecież przemienić się w wampira wyższego i go zabić. A jeżeli to by nie zadziałało, sam mógłby manipulować innym wampirem wyższym lub nawet innym ukrytym, by ten zabił jego oponenta. Wtedy Gaunter wygrałby bezapelacyjnie. No ale możemy jeszcze powiedzieć, że nieuczciwe byłoby, gdyby w ich pojedynku brały udział osoby trzecie w postaci innych wampirów. Wtedy nadal wygrałby Gaunter O'Dim, z tym, że ukryty nie zostałby zabity na dobre, ale pan Lusterko nie pozwoliłby mu się zregenerować. I tak naprawdę nie musiałby go nawet wtedy pilnować, bo mógłby po prostu przenieść to, co zostało po wampirze, do innego stworzonego przez siebie świata i tam zostawić na pastwę losu. A no właśnie, zapomniałem jeszcze dodać, że Gaunter O'Dim potrafi nawet tworzyć inne światy. Kto więc jest ostatecznym zwycięzcą dzisiejszego pojedynku? Oczywiście demon Gaunter O'Dim, który nie przegrał w tej serii jeszcze żadnego pojedynku i z którym teoretycznie póki co miałaby jakiekolwiek szanse jedynie Ciri, pani czasów i miejsc, ale o ich pojedynku powstał już odcinek. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania i wspierania kanału. Możecie też wbić na mojego Discorda i Instagrama, do których linki znajdziecie w opisie filmu. Na razie.